W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się na polskiej premierze urządzenia EMFACE od firmy B T L. EMFACE jest pierwszym urządzeniem w sektorze nieinwazyjnej estetyki twarzy, które jednocześnie wykorzystuje działanie synchronizowanej radiofrekwencji z technologią HIFES.
Urządzenie EMFACE jest stworzone do nieinwazyjnego odmładzania twarzy, redukcji zmarszczek oraz poprawy owalu. To wszystko możemy osiągnąć, łącząc dwie technologie w jednym aplikatorze. Monopolarna fala radiowa podgrzewa włókna kolagenowe, zagęszczając skórę, natomiast technologia HIFES stymuluje w bardzo selektywny sposób mięśnie odpowiadające za utrzymanie naszego owalu.
Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową.